Zanim przywitam się twarzą, zobaczcie na to. Mamy deszcz. Szaro, buro i ponuro, jesień, a moje kwiatki jeszcze kwitną, jako tako wyglądają i szkoda mi ich póki co po prostu wyrzucić, więc niech sobie rosną, ale myślę, że warto by podebrać zaszczepki. Nie wiem, czy tak robicie, ale będę chciała przynajmniej krakowiaki, o tam mam, tam. I myślę, co by właśnie podebrać zaszczepki, chyba jeszcze dzisiaj to zrobię. Zobaczymy, czy ukorzenią się i dadzą radę. Hejka, witam Was w poniedziałek, słuchajcie, szaro buro i u nas leje, nie wiem jak u Was, ale po prostu u nas yy, na tyle dobrze było rano, że te nasze dzieciaki poszły do, mówię o zerówce, poszły do restauracji, yy, do pizzerni właściwie, pieszo i nie musieliśmy ich odwozić, bo nie padało, ale coś czuję, że ciężko będzie z powrotem. Niby mamy odebrać ich yy, dwunasta trzydzieści już, a odzywam się do Was przed jedenastą, bo, bo sklep, bo najpierw dzieci, teraz muszę odwozić Filipa z Emilią razem. E, Filip już nie jeździ rowerem, no bo taka pogoda, że zamarzłby chyba chłopak, a nie chce się jeszcze ubierać gadzina w kurtkę, więc w tym sweterku wywożę, kipruję pod szkołą. E, I właśnie mówię, że będę musiała jechać o dwunastej trzydzieści już po Emilię, więc y, tutaj już mi się obiad gotuje w garach, widzicie. Y, zesmażone są też jabłuszka. Ostrugane są ziemniaczki, dusi mi się mięcho, ale jeszcze pyknę jakąś zupę na szybko, bo moja Emilia nie lubi mięcha. Więc jest co robić. Zesmażyłam sobie też mnóstwo pieczarek, będzie trochę do sosu, a część sobie zamrożę, żeby mieć na tak zwaną czarną godzinę. Postawiłam sobie mój płyn, bo jutro będę w mieście i muszę wstąpić właśnie, on jest w Deals, tak? Do Deals i sobie wezmę. Bo ja naprawdę bardzo, bardzo go lubię, on jest wydajny, pachnie i lubię, jak y, mam go w domu. Ja mam ten y, teraz, poczekajcie, z Lidla, tylko gdzie ja go mam? Kurczę, chciałam Wam pokazać, a chyba został u góry, bo go nie widzę tutaj, chyba że mąż gdzieś używał, bo też psika, nie, nie widzę go. W każdym bądź razie właśnie i też właśnie fajny jest y, ten z Lidla. O, jest, widzę go. Widzę. O, o tym mówię, bo bardzo fajnie pachnie, bo on pachnie tutaj mandarynką i bazylią. Ale też już widzę, że mniej niż pół zostało. A ja jednak jak takie blaty, czy w łazience jak nie jest brudny zlew, żeby szorować, to tylko tak na szybkiego to, to się wszystko genialnie spisuje. Ja lubię właśnie mieć w tych swoich pojemnikach u góry, żeby już nie biegać, bo zawsze mi coś braknie u góry, więc lubię mieć tam gąbkę i te sprawy, domestosy, jak idę czyścić toalety, żeby nie biegać góra-dół i już spakowane na amen. Co jeszcze dzisiaj mogę Wam powiedzieć, to a właśnie, bo bym zapomniała i chyba była, powinnam była od tego zacząć. Dziękuję Wam wszystkim za wsparcie dla Ady i dla Alana. Jest pięknie, ja się po prostu, mi serducho rosło, jak pisałyście, że coś tam wpłaciłyście. Słuchajcie, kwotę sobie możecie tam same ustalić, to może być złotówka, tak jak Ada mi tu tłumaczy, byle to szło do przodu, byle była ta cała sprawa podbijana, żeby to się cały czas ruszało, a żeby nie stanęło. Także ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Jeśli jeszcze nie wpłaciłyście, to ja link oczywiście dam Wam pod spodem, żeby wspomóc Adę i Alana, bo myślę, że naprawdę jest Was prawie cztery tysiące. Słuchajcie, brakuje parę osób, żebym uzyskała te cztery tysiące. Być może po tym filmie już wskoczy, więc jeśli każdy malutki datek da, to ta nasza Ada będzie miała uśmiech na twarzy, że jednak nie została z tym wszystkim sama, a widzę, że dziewczyna bardzo dzielnie walczy i nie poddaje się mimo tego, że tak jak w jej filmach, Jezu, jak ja to słyszę, słuchajcie, że ktoś jej tam mówi, żeby przestała, albo żeby ciągle o tym nie mówiła, o czym ona ma mówić? Przecież dla niej to jest teraz sprawa priorytetowa, słuchajcie, to jest dziecko, to nie jest coś, co sobie kupiła, coś, co sobie, nie wiem, upiekła. Ona mówi o tym, co teraz dla niej jest najważniejsze, a teraz na tą chwilę najważniejszy jest Alan i ja mocno wierzę, że ona wyjedzie, że się uda i że yy, przed świętami będą w domu. Także raz jeszcze zapraszam do linku pod filmem i yy, tak jak mówię, yy, wpłaćcie malutką sumę, yy, tam też można wysłać es em es a, ten es em es ponad sześć złotych kosztuje. No ale jeśli się boicie ze swojego konta, no to możecie właśnie es em es a wysłać i też wspieracie Adę. I zawsze możecie też wskoczyć do niej na kanał Adrenalina Vlog. Yy, serdecznie Was zachęcam, żebyście się zapoznali właśnie yy, z tematem tej całej sprawy. Kolejna rzecz to widzę, że muszę podlać moje kwiatki, bo już <laughs> tak zaczęły oklapywać. Ja się staram teraz nie przelewać, żeby, bo wiecie, że ziemiórka to jest tak moment i ona już jest i potem tego dziadostwa nie idzie wytępić, choć u mnie bardzo dobrze wtedy ktoś mi tutaj podpowiedział, spisał się, wiecie, ta wtyczka do kontaktu, która cały czas, ona niby jest na muchy, ale załatwiła też właśnie przy okazji ziemiórki i to u mnie się spisało, załatwiło problem. No ale teraz wiadomo, że będziemy mniej wietrzyć, jednak ta ziemia będzie wolniej przesychać, to pamiętajcie, żeby nie przelać. Piszecie mi też, wysyłacie mi zdjęcia, ciągle dostaję, słuchajcie, ja nie jestem żadnym specjalistą, jeśli chodzi o kwiaty, ja tak samo metoda prób i błędów.
Raz się uda, dwa razy nie. Pokazuję Wam, jeśli coś mi też pada, czy mi się to udało ratować, czy mi się nie udało ratować. Yy, ale myślę, że przez ten sezon właśnie już od wczesnej wiosny do, yy, myślę, jesieni, pamiętajcie o tym, żeby odżywiać swoje kwiatki. Pamiętajcie o tym, żeby przesadzić, bo ta ziemia jednak, ona traci swoje wartości. Yy, I tak samo, żeby była trochę rozpulchniona, bo czasami pokazujecie, to są takie bryły, potem pokazujecie właśnie, yy, że macie różne szkodniki. To trzeba yy, cały czas pilnować. To nie jest coś, co postawicie, podlejecie od jakiegoś czasu, yy, od jakiegoś dzwona i, i po prostu, że to będzie samo rosło, bo potrzebuje właśnie składników mineralnych, potrzebuje światła, potrzebuje po prostu trochę serducha. Także ja mówię, mnie też nie wszystkie kwiatki się udają, ja teraz się morduję z tym moim yy, brakło mi słowa, yy, bananowcem, którego bardzo chciałam mieć, którego w tamtym domu miałam naprawdę półtorej metrowego. Ciężko było mi obstać dwoma rękami yy, korzeń, yy, tą nogę, a teraz taka bieda i słuchajcie, ciemnieje, czarnieje, nie wiem, o co chodzi. On lubi mieć yy, dużo światła i lubi mieć wilgotność, ale znowuż można go też łatwo przelać i on wtedy gnije. Także tak nieźle i tak niedobrze. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzę. Myślę, że go dzisiaj jeszcze przesadzę, bo mi go po prostu szkoda. Tyle jeszcze udało mi się zebrać pomidorków, całkiem ładne. Zamknęłam namiot, bo zimno, szaro, buro i ponuro. No tak, ty teraz szczekasz, ale jak mówię, chodź na pole, to nie, bo pada deszcz. Będę zajadać wieczorem. Mniam. Tak jak mówiłam, tak zrobiłam, poszłam po te zaszczepki, wzięłam tylko parę póki co. No i wiadomo, muszę wszystkie te brzydkie liście oberwać. Tutaj przyniosłam sobie nawet sekator. Poobcinam też kwiatki, żeby to miało yy, siłę rosnąć i ogołocę, po prostu ogołocę, zostawiając parę listków. No i chwilę później mamy już w słoiczku zaszczepki. Muszę donieść wody i wiecie co? Przyniosę sobie węgiel, żeby się ta woda tutaj nie psuła. Ja biorę y, po prostu taki maleńki kawałeczek węgla y, drzewnego, szczerze powiedziawszy tego, którego używamy na grilla. Wrzucam i ta woda się nie psuje, a wtedy mogą korzonki pięknie się rozwijać y, naszych roślinek, naszych sadzonek.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all.
Takie niespodzianki podczas podlewania to ja lubię najbardziej. Zobaczcie, ile tu będzie fikus miał, yy, filodendron, nie fikus, yy, nowych listków. Proszę, jakie wychodzą piękne tu, tu. Jakbyście się przyglądnęli, to tam też tego nie brakuje, ale Wam zrobiłam zbliżenie, łohoho. A tu jeszcze jest mój, <clears throat> moja druga niespodzianka. Zobaczcie, jaki piękny będzie liść. Mam nadzieję, że z dziurami, bo nie wszystkie są z dziurami. No ale myślę, że coś tu będzie. Tu się nam rodzi też kolejny liść. One już niedługo będą w stanie spoczynku, już nie będą te kwiatki Wam tak rosły, ale jeszcze się cieszymy jakimiś nowymi przyrostami, nowymi liśćmi. Słuchajcie, zupa ziemniaczana jest gotowa. Powiem Wam, że musiałam wydłużyć czas gotowania, bo te warzywa na parze, one były twarde, albo ja za duże kawały dałam, bo tak jak widzicie miało być centymetr, no mi się zdawało, że jest centymetr, ale one były twardawe. Tak jak tutaj jest dużo pora ziemniaczków, no to mi się zdawało, że są długie, du, Boże długie, twarde. Ja tutaj pomieszałam, bo wrzuciłam jeszcze, miałam warzywa mrożone, też wrzuciłam i wszystko to wygląda tak, ale powiem Wam, że cztery porcje z tego wyjdą, wątpię, żeby pięć osób sobie tak pojadło tą zupą, no ale mnie ona naprawdę smakuje, no i widać, że jest taka treściwa, przez to, że te ziemniaki zostały zmiksowane, a te, które były na parze, są tutaj ca- w całości, także no pyszota, na jesienne wieczory jak najbardziej, tak? Z tym, że mówię, należy wydłużyć czas gotowania na parze. Tak sobie pomyślałam, że tak, mam w sumie wszystkie składniki, co by leczo sobie zrobić, czego nie, więc zabieram się z moim garem i robimy leczo. Jakoś czas szybciej zleci ten y, dzień też. A obiad będzie na jutro, bo jutro jadę na paznokcie i przyjadę, będę miała leczo. Chłopcom zrobię też z tego, ale zrobię tym razem, co ja jutro planowałam? Yy, nuggetsy. Także lecimy z leczo. Słuchajcie, młoda godzina, przywiozłam już Emilię, zupę już ugotowałam. Yy, odkurzacz nam chodzi, więc podłóg na razie nie możemy umyć. O, burczy.
Burcy koń.
Burczy mucha. E, I tak nie bardzo wiemy, co będziemy robić, Emilia.
Burcy koń.
Mamy tutaj tą grę, w którą lubimy grać.
Tak.
O, tu jest, schowała się, poczekaj.
A!
Double! Lubię w to grać, Emilia też w to lubi grać. I ona jest w tym mistrzem, nie, Emila?
No, zawsze wygrywam.
Tak, zawsze wygrywasz. Emila była w Pietro. Emila, a gdzie twoje te? Do powieszenia przynoś.
A, magnesy.
Tak, zostały gdzieś, dostali magnesy w pizzerni. I tak, mówię wam, nie lubię takiej jesieni. Wilgotno, pada deszcz, wszędzie ciapa, chlapa, ani pies nie chce wyjść siku. Pies, teraz to w ogóle nie chcesz wyjść, nie? On nie chce wychodzić.
Proszę, mama. I wafelka.
I wafelek jest super. I pizza była. Co tu jest? O, konik! Zobaczcie konika.
Ja sama sobie wybrałam.
Wybrałaś sobie.
Konika.
Super. Taki konik jest właśnie w tej naszej pizzerni. A tu jest lama.
I to już, i to już wszystkim dawali, nie wybieraliśmy.
Tak, jest i konik. Super.
I lama.
Polecam Wam serdecznie Pietro Party. Jeśli jesteście z naszych okolic, to tam można świetnie spędzić czas. Dobrze zjeść. Mhm. I jeśli macie dzieciaki, to myślę, że super byłoby właśnie zabrać
Wafelka. O, burczy koń.
dzieciaki właśnie na taką podróż, bo tam yy, razem...
I się dzieci brały zabawki.
O, bo tam właśnie możecie robić pizzę z dziećmi. Myślę, że to tak na taką wycieczkę klasową jest super sprawa.
Mama, nie śpiewaliśmy tym.
Nie śpiewali tym razem. Wiecie co, ja tak sobie...
Ale były perełki.
Aha. I tak patrzę, bo ja mam tutaj te zastrzepki od mojej mamy i widzę, że one mają już fajne kieszenie.
Myśl.
A mamy... O, a mamy czas, no bo mówię, że ugotowałam. Prania, o dziwo, nie ma po weekendzie. Trochę wam zakręcę. Yy, więc myślę, że może by yy, przesadził te kwiatki, posadził, tylko nie wiem, czy mam takie małe doniczki. Coś tam mam, ale muszę wyjść na zewnątrz. A tam jest tak nieprzyjemnie, naprawdę, normalnie wilgotno.
Mama, ja mam małą doniczkę.
Ty też, ona ma małą doniczkę, słyszałyście?
Ja strasznie małą, która stoi.
A tak, ty masz taką małą doniczkę. Chyba my nawet nie pokazywały tego kaktusa z Biedronki, nie? Nie pamiętam, ja już... Yy, ja w ogóle jestem pełna podziwu dla dziewczyn.
To mama przynieść? Przynieść?
Możesz przynieść. E, dla dziewczyn, które nagrywają codziennie, bo to się tak faktycznie nie pamięta, yy, co się nagrywało, co się nie nagrywało. Powiem wam, że przeglądnęłam sobie O L X-a i tak sobie myślę, no ja wiem, że mam tutaj stół, ale tu mam tak dość dużo miejsca i spodobał mi się tam właśnie stół z białymi krzesłami. Fajnie by to wyglądał i to wymierzę, wyoglądam. O tak, używany, ale dlaczego nie? Jeśli nie jest w bardzo dobrym stanie, ktoś sobie tam zmienia wystrój, to czego by tam nie wstawić takiego małego stolika? Anka, zagracisz, już słyszę. Nie, nie zagracę, myślę, że nie zagracę. O, Emila przyniosła wam kaktusa, pokazać, jakiego pięknego kupiła. Super!
Tak? Ale mama patrzyła dzisiaj, teraz są droższe te kaktusy. On był z przeceny na y, pięć złotych. Fido, op-, ten pan cię obciął i teraz ci jest zimno. Ubierzemy sweterek, mamy sweterek.
No właśnie, mamy nawet strój Mikołaja.
Mamy, no, dla Fitka mamy. Na święta będzie gotowy.
I, i, i kurteczkę.
I kurteczkę ma, no. Eee, dobra, to co? Zabieramy się, coś robimy, bo szkoda tego czasu, a o dziewiętnastej już jest ciemno i człowiekowi wtedy się już w ogóle nic nie chce. Tam jest stół duży, ale tu by fajnie, wiecie, jak to imprezy najlepsze to są zawsze w kuchni. I tutaj mam sporo miejsca, kurde, muszę się odsunąć, o. O, ta, ta, teraz widzicie. I tu by sobie stanął stół z sześcioma krzesłami.
Mama. No właśnie to by było szybko tak biegać do ła- tu i tam, tu i tam. Tak.
A biegać by było, no widzicie, Emila za...
No, tak. I zapójdziesz sobie na spokojnie.
Ja lubię, jak jest tak nawalone, bo jest przytulnie. Co?
Zapójdziesz sobie na spokojnie do kuchni.
A, że nie będę musiała biegać tam, tylko tu będzie, tak?
No, to tak.
I tu mama będzie coś gotować, a tu będzie gość siedział i będzie sobie jadł.
No, to nie tak.
Tak?
Powolutku, nie tak.
O, no nie tak, bo nie będę musiała biegać. Słyszycie, jakie Emilia wynalazła pomysł? No, także nie wiem, może by to... Kurde, no nie wiem. Mężu, co ty na to, żeby jeszcze dostawić tu stół? Miejsce jest. O, huśtawka. No jak myślicie? Czy jednak wrócić tą sofę tu i tam mieć wolne miejsce? Ale stół biały z białymi krzesłami, niedrogi. No nie wiem, muszę się z tym przespać. No i gramy, Emila. Gramy, a matka myśli, bo może jednak to dać tu, a tam postawić stół z sześcioma krzesłami, w sensie dopchnąć, wiecie, krzesła, dopchnąć stół i używałoby się tylko tych czterech. Nie wiem, rozkminy, a tu doniczki, bo przyniosłam, żeby posadzić te kwiatki, ale ktoś tu mi robotę wymyślił. Także przerwa nagranie. Nie, Emila? Dobra, to lecimy. Hihi, hihi, wcale nie hihi, bo matka przegrała trzema kartami, także słabo mi poszło, a może dlatego, że się rozpraszam cały czas myśląc o tym tu, ale jak postawię, to może zagracę to pomieszczenie, nie wiem.
Wiem.
Hmm, ale podoba mi się ten stolik, no jakby tam, a to dać tu, ale tam będzie kominek, no, nie wiem, takie mam rozkminy teraz. Jesień i matka będzie siedzieć i myśleć i kombinować, jak wypełnić sobie czas. Co by tu jeszcze zmienić, Emilia, nie? Mój plan póki co spalił na panewce, mój mąż nie zgadza się na stół, bo...
Wiesz, jak twoja zrobiła?
A chomik? Dobra. Bo yy, stwierdził, że po prostu żeśmy, byśmy się już tam nie ruszyli. Trochę ma rację, ale wiecie jak z facetami. Je, yy, trzeba im dać... Yy, pomyśleć nad tym. Ja tak yy, będę chciała sobie... Oj, oj, oj!
Tak piszą nasze chomiki. E, będę chciała sobie jeszcze to wymierzyć, jakby to wyglądało z tym stołem tu. Ja tak lubię, ja, ja lubię, jak jest yy, zakracone, to już chyba widzicie. Przygotowałam sobie już te doniczki. Tutaj mam ziemię, będę mieszać, będę sadzić sobie właśnie, no jak nie papuga, to chomiki. Yy, te biedne kwiatuszki, bo one już naprawdę mają takie korzenie, że sobie dadzą radę w ziemi, a jeszcze przed zimą by się mi ładnie ukorzeniły. Tak więc dziękuję Wam za dziś. Jeśli jesteś pierwszy raz, daj suba, żebym mogła cieszyć się tymi czterema tysiącami. E, jak najszybciej. I co? Życzę Wam ciepłego wieczoru, bo nie ma się na taki za oknem. Buziaki i do zobaczenia już w środę.